Cześć, witajcie serdecznie na tym kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem Wam o jednej z polskich dywizji, która naprawdę dała się we znaki Niemcom podczas kampanii wrześniowej. Opowiem Wam o 7. Dywizji Piechoty. No to co? Zaczynamy! 7. Dywizja Piechoty została utworzona tuż po odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Dokładnie 14 maja 1919 roku w okolicach Częstochowy. Walczyła podczas wojny polsko-bolszewickiej, m.in. w bitwie pod Komarowem. Po zakończeniu zmagań z bolszewikami rozwiązano część jej mniejszych oddziałów piechoty i artylerii. Pierwszym jej dowódcą był generał Adam Mokrzecki, jednak najsłynniejszym, jak i ostatnim jej dowódcą był generał Janusz Gąsiorowski. Teraz wyświetlają Wam się na ekranie te jednostki, które na stanie 1 września 1939 roku miała 7. Dywizja Piechoty. Spóźniona mobilizacja nie dała szansy pokazania całej siły 7. Dywizji Piechoty. Jednakże taka sama sytuacja spotkała wiele, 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 wiele polskich jednostek w 1939 roku. Jednak gdy Niemcy postanowili 1 września 1939 roku rzucić na Polskę prawie że całe swoje siły, to na 7. Dywizję Piechoty spadła z ogromnym impetem cała potęga niemieckiej pierwszej Dywizji Pancernej. Jednak Dywizja Piechoty przy najszczerszych chęciach, jak i przy ogromnej determinacji żołnierzy nie była po prostu w stanie zatrzymać potęgi Dywizji Pancernej. I niestety tak też było w tym przypadku. Nasi pod naporem niemieckich czołgów w nocy z 1 na 2 września wycofali się z rejonu Kłobucka do umocnień na przedmieściach Częstochowy. W okolicach wsi Wilkowiecko niemieckie czołgi rozbiły część naszej kawalerii dywizyjnej, która próbowała zatrzymać je na styku 7. Dywizji Piechoty i Wołyńskiej Brygady Kawalerii. Nasza dywizja weszła także w skład sił walczących podczas bitwy o Częstochowę. Zadała wrogowi bardzo duże straty, jednak musiała się szybko wycofać, by uniknąć okrążenia. 2 września generał Gąsiorowski otrzymał rozkaz od generała Antoniego Szyllinga, dowódcy Armii Kraków, by jego jednostka wycofała się na Janów. Gdy nasza dywizja odparła kilka niemieckich ataków, to szybciorem ruszyła w kierunku Janowa. Jednak w międzyczasie przybył do generała Gąsiorowskiego łącznik z dowództwa Armii Kraków, by 7. Dywizja Piechoty wycofała się na Pradła i rozpoczęła współdziałanie razem z Krakowską Brygadą Kawalerii. Jednak ten rozkaz nie został wykonany, ponieważ w okolicach Lelowa na 74. Pułk Piechoty ruszyła niemiecka 2. Dywizja Lekka, zostawiając z niego tylko resztki.
Po południu nasze oddziały okrążone w lesie we wsi Złoty Potok próbowały opuścić kocioł. Nasza próba wyjścia z kotła, przynajmniej w początkowej fazie, przebiegała bardzo sprawnie. Ba, w pewnym momencie, gdy nasza kawaleria ruszyła z atakiem na Bezszanowice, to w niemieckim sztabie II Dywizji Lekkiej wybuchła ogromna, ogromna panika i musieli częściowo zmienić plany. Jednak Niemcy to Niemcy i szybciutko przysłali posiłki i szala zwycięstwa przeszła ponownie na ich stronę. Czołgi i artyleria zaważyły na tym, że 74. Pułk Piechoty został zdziesiątkowany i pozostał w okrążeniu. Wieczorem oddziały 7. Dywizji Piechoty postanowiły po raz kolejny spróbować wyjść z okrążenia. Tym razem podzieliły się na dwa zgrupowania. Zgrupowanie pierwsze w składzie ostatnich żołnierzy 74. Pułku Piechoty, części kawalerii dywizyjnej i oddziałów saperów. Właśnie to zgrupowanie wyszło z okrążenia już 5 września, było w okolicach Kielc. Zgrupowanie drugie składało się głównie z części 27 i 25 Pułku Piechoty, a także innych mniejszych oddziałów. Jednak to zgrupowanie miało o wiele mniej szczęścia, ponieważ w nocnych bojach 4 września zostało tak zmasakrowane, że nie miało praktycznie żadnych zdolności bojowych i ostatecznie zostało rozbite pod Drochlinem. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli on się Wam spodobał, to nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału, lajkowaniu, komentowaniu i kliknięciu dzwoneczka. Widzimy się w kolejnych odcinkach historycznych i nie tylko. No to cześć!